Tutaj pięknie.
Muzeum i przechodzimy tam, więc tam jest bardzo źle. Oj, oj, oj.
No, tutaj skripcji.
O nie.
O nie! Nie, widzowie! Nie, widzowie!
O nie.
Widzowie!
Ja nie mogę, widzowie, to było takie uczucie. Dobra, widzowie, pożegnamy was.
To byłoby na tyle. Elo.
Elo. Widzowie, tutaj nie ma nic. Ogólnie jesteśmy tu zamknięci.
No. Niestety, ale nie zostawiacie suby, lajki pod tym filmem i wpadacie na kanał Kuzyni, bo na, na pewno warto. Subskrybujcie i, i subskrybujcie.
No to siema.
To pa. Tutaj pięknie, tutaj Sigma.
Patrzcie, o tu Sigma, tu.
Tutaj Sigma. Tutaj.
I tu widzowie jest dziwnie.
No bardzo dziwnie.
Ogólnie. Oj, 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 kurde.
Więc subskrybujcie.
I widzowie, idziemy tam.
Wpadajcie.
Co jest?
Tu.
Uff. Widzowie, co to jest?
No, subskrybujcie, cylcujcie dzwoneczkami i jatami. <laughs> Oczywiście.
Ej, dobra, otwieramy też drzwi.
Tutaj.
No widzowie, dzisiaj jesteśmy z tym oto gościem.